Byliście uwięzieni w banku. Tak. Kończył nam się czas. Tak jak teraz... Zjawili się w mieście. Gdzie dokładnie to było? Przed budynkiem był plac. Mieliśmy bombę. Czekaliśmy w banku na Millera i Kowadło 3. Skontaktowałem się z nimi. Chciałem wiedzieć, kiedy dotrą na miejsce. Powiedzieli, że za trzy minuty. Że będą za trzy minuty. tam jak najszybciej. Słyszą nas z daleka. Zgadza się. Hej, nam! No, mamy już łącząc z jednostką Nie, sygnał jest popieprzony. Powinienem coś złapać, jak wyjdziemy z pomiędzy wieżowców. Co diabła? Droga zablokowana. Jest jeszcze jedna, na prawo. Ale będzie ciasno. Okej, okay, do dzieła. Kurde, stary, nie jest dobrze. Miller złaś, zamykamy głowy. Bez piechoty nic nie będziemy widzieć. Czołg znany! kurwa! To był czołg? Tak, też go widziałem. Bank jest tam strony. Szebus 1, 3, powtarzam tu, święty 4.0, jesteśmy 30 sekund od Was. Przygotujcie się do ewakuacji, potwierdźcie on. Przyjąłem, uznaczymy lądowisko, że w tym dymie ma Widzę Was, Szebus 1, 3, kawadło 3.1, ze wschodu i z nakonu.

Miller, zgadza się? <laughs> Amerykanie i ich pamiątki. Własność Twojego syna jest nazwisko. Johnny Miller. Mam nadzieję, że za bardzo za nim nie tęskni. Dzieci przywiązują się do takich rzeczy. Kiedy je zgubią, potrafią płakać całymi dniami. Wiesz czemu? Bo te drobnostki przypominają im o miłości. Ale strata jest częścią dorastania, prawda? Częścią dorastania jest akceptacja nieuchronności śmierci. Rozumie pan, panie Miller? Nieuchronności. Tak mawiał mój ojciec. Dla swoich dzieci będziesz bohaterem. Może to dla ciebie jakieś pocieszenie? Oma a adziom. Gdy przybywacie do naszego kraju, by nas mordować i nazywacie nas terrorystami, gdy próbujemy ratować nasz kraj i ludność, to yy, cena, którą zapłacicie.